Opowiadać.
Żeby było wiadomo, że w Pile jesteśmy.
A jak w Pile, to od tematu wydzielenia miasta ze struktur powiatu pilskiego uciec się nie da. Zdaniem byłego prezydenta to dobre rozwiązanie, które pozwoli Pile zrekompensować straty po utracie statusu miasta wojewódzkiego.
I wiem, że to może być, co zabrzmi dziwnie, ale trochę w duchu mojej wcześniejszej wypowiedzi, to może być świetna okazja do współdziałania Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości, bo mają w tym zakresie chyba bardzo <laughs> podobny pogląd, czego życzę. Życzę także Pile.
Czy aby rzeczywiście lokalni działacze Prawa i Sprawiedliwości odżegnują się od wspólnych planów z Platformą Obywatelską, ale zdecydowania w ich głosie nie słychać.
Nie jest to wspólna idea, jest to propozycja powrotu do rozmów na temat znaczenia byłych województw. Natomiast sama nie będziemy i tak wprowadzać niczego, dopóki nie będą przeprowadzone konsultacje społeczne. Także to jest dopiero propozycja. Tutaj nic bez konsultacji społecznych nie będzie wprowadzane w życie.
A w życie i to te polityczne ma szansę na nowo wejść była posłanka Samoobrony Renata Beger. Jeśli lewicę w przyszłym parlamencie nadal będzie reprezentować Romuald Ajchler, to jedna z najsławniejszych krajowych parlamentarzystek zostanie jego asystentką. Bo jak przekonuje poseł, przez ostatnie lata zrobiła bardzo wiele. Absolwentka szkoły podstawowej zrobiła w tym czasie maturę, a nawet magisterkę na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Ta uczelnia jest bardzo ceniona, także i przeze mnie. Stąd jak ktoś kończy uniwersytet, to znaczy, że jest pojętnym uczniem i potem absolwentem, a potem dobrym Polakiem. I tak postrzegam panią poseł.
Takie zwroty akcji nie powinny już nikogo dziwić. Dziś Paweł Kukiz zapowiedział, że poprze ewentualny rząd Prawa i Sprawiedliwości, podczas gdy pilski radny miejski startujący z jego komitetu przekonuje, że on marionetką nie będzie. Natomiast były prezydent, choć przekonuje, że jego serce bije dla Platformy Obywatelskiej, to
Każdy głos oddany także i na mniejsze ugrupowania może być głosem tak naprawdę oddanym na takie jak Nowoczesna PL, takie jak Lewica, takie jak PSL. To może być głosem oddanym na coś, co jest zawsze trudne, ale jest możliwe, na wielką koalicję po wyborach, czego życzę Polsce.
zaskoczenia tym nieoczekiwanym poparciem nie kryją lokalni działacze lewicy i ludowcy, ale przyjmują je za dobrą monetę.
Cieszę się niezmiernie, że pan prezydent Komorowski tak zasygnalizował, bo chyba ma doświadczenie, że PSL jest tą partią, która łagodzi konflikty. I partią, która no przede wszystkim chce coś zrobić, a nie chce tylko się przerzucać, chwalić się tym, co chce zrobić. My chcemy coś zrobić dla Polski, my tutaj dla północnej Wielkopolski. Cieszę się niezmiernie, że pan prezydent Komorowski ma takie poglądy.
A jakie poglądy mają kandydaci na senatorów, dowiemy się już jutro, we wtorek o godzinie 19:30 rozpocznie się na naszej antenie debata.
Jak będzie na debacie? Trudno powiedzieć. My jesteśmy oczywiście przygotowani na każdą ewentualność. Myślę, że bardzo ciekawa będzie ta runda, kiedy kandydaci będą sobie nawzajem zadawać pytania. I tu chyba należałoby się spodziewać ewentualnego takiego troszeczkę ostrzejszego klimatu tej debaty.
To jednak nie koniec. Kolejna debata, także emocjonująca, szykuje się z kandydatami do Sejmu.